Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i moi drodzy, tym razem zapraszam Was na kolejną natchnioną recenzję. Tym razem bierzemy sobie na tapet książkę Eleanor Oliphant ma się całkiem nieźle lub dobrze. Ja akurat czytałam tę książkę w oryginale. No słuchajcie, tak jak wspominałam troszeczkę w poprzednich filmikach, byłam niedawno na krótkim urlopie, w trakcie którego udało mi się przeczytać całkiem sporą część tej powieści. A że jest to powieść dosyć, dosyć niezwykła, to na pewno chciałabym się z Wami podzielić swoimi um, przemyśleniami na, ten, na temat tej powieści, którą udało mi się też dosyć szybko e, skończyć, bo jest to książka z gatunku tych dosyć mocno wciągających, e, takich niezbyt e, wymagających, mm, niezbyt ciężkich w ten sposób, a z drugiej strony e, też nie do końca po stronie tej lekkiej e, rozrywki, jest bardzo dobrze usytuowana moim zdaniem w tym e, środku, e, pomiędzy właśnie tym wysiłkiem intelektualnym a e, czystą rozrywką. Także lubię bardzo takie książki, które subtelnie oferują tak naprawdę czytelnikowi całkiem sporo. No, no moje, mój egzemplarz troszeczkę, jak widzicie, przeżył w trakcie tych wakacji. Ja ogólnie zazwyczaj nie lubię, kiedy książki się troszeczkę niszczą, no ale tak tutaj wyszło. Ale najpierw oczywiście tradycyjnie kilka słów o fabule. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tę powieść, która swoją drogą ukazała się w Polsce chyba w dwa tysiące siedemnastym czy osiemnastym roku, także już całkiem, całkiem długo jest na naszym rynku. No to podążamy za losem tytułowej Eleanor. I jest to narracja pierwszoosobowa, widzimy świat przez jej oczy. No i już od samego początku możemy się domyślić, że jest to um, osoba troszeczkę odmienna e, od tego głównego nurtu, e, bardzo oddalona. E, na pewno jest to osoba po przejściach i jest to osoba dosyć nieprzystosowana e, społecznie. E, także bardzo tutaj mi się wydaje ważne jest to, że ona bardzo formalnie się zwraca, nie do końca rozumie, jak działają interakcje międzyludzkie. Ma trzydzieści czy trzydzieści jeden lat. No i rzeczywiście po prostu bardzo trudno jest się w świecie odnaleźć. Dlaczego?
No mamy kilka wskazówek już na samym początku. Wiemy, że ma bardzo, bardzo trudną e, relację ze swoją mamą, która w ogóle jest gdzieś tam zamknięta w jakimś ośrodku. Wiemy, że odwiedza ją opieka społeczna, wiemy, że została zabrana z domu po jakimś um, dużym wydarzeniu w życiu właśnie tej rodziny. Wiemy, że tam była przemoc w domu, na pewno, e, na pewno taka emocjonalna, e, ale też, też na pewno fizyczna. W ogóle przemoc jakby dosyć w jej życiu była obecna. To na pewno zostawiło też za sobą pewne blizny. No i słuchajcie, Eleanor po prostu żyła w innym świecie w dzieciństwie niż my i nie za bardzo się dostosowała w późniejszym czasie swojego dorastania, kiedy już była w jakichś rodzinach zastępczych i tak dalej, że do, do tego, powiedzmy, naszego świata. No i przyznam szczerze, że czego się nie spodziewałam, to to, że ta książka posiada w sobie wiele humoru. Bo książka, akcja zaczyna się w zasadzie w momencie, kiedy Eleanor bardzo dla siebie, myślę, że dla niej zaskakującym momentem w życiu było to, że ona się po prostu zakochała w jakimś um, muzyku. Także bardzo ciekawe, jakby pierwszy raz wychodzi spoza swojej rutyny, dostrzega w ogóle ten świat, który się dzieje poza tym, co ona robi w domu i w pracy, bo są w zasadzie jedyne dwa miejsca, do których uczęszcza. Jest kompletnie sama i ma pierwsze takie myśli, że jednak nie chciałaby być sama. I tutaj się zaczyna. I tak myślicie, można by pomyśleć po tym moim opisie, że ta książka jest jakaś taka smutnawa albo trudna. No słuchajcie, nic bardziej mylnego, ponieważ ta powieść to mógłby być przykład dla wielu innych, w jaki sposób e, zobrazować w bardzo bezpieczny i w bardzo e, interesujący sposób trudne, e, trudne postaci i trudne historie. Dlatego, że przez to, w jaki sposób e, tutaj Eleanor sobie w życiu radzi, w jaki sposób się wypowiada, jak żyje, e, no to wiemy, że coś jest nie tak, wiemy, że wydarzyło się dużo złych rzeczy. E, natomiast jest to, nie, on, nie jest ona w żadnym stopniu przedstawiona jako dziwadło. A czasami mam wrażenie, że właśnie tak to wygląda. E, raczej właśnie jest to, jest to wytykanie palcami, e, po prostu i jakieś takie, powiedzmy, utarte sposoby na to, żeby przedstawić, że ktoś jest inny. Tutaj przez to, że mamy tą narrację pierwszoosobową i taki bardzo niecodzienny pomysł na to, w jaki sposób ta Eleanor się zachowuje, no jest to zrobione dużo, dużo lepiej. Jest humor, są miłe akcenty, jest bardzo dużo ciekawych, takich bym powiedziała, przy, wątków, które no jej sposób myślenia opisują i one są naprawdę bardzo ciekawe, ponieważ no, wydaje się wręcz niemożliwe, żeby osoba, będąc trzydzieści lat ponad na planecie Ziemia, e, rozumowa-, rozumowała w taki sposób, a z drugiej strony to jej rozumowanie absolutnie trzyma się kupy i logiki. Dodatkowy plus, o czym nie będę za bardzo wspominać, ale warto, żebyście wiedzieli, że zakończenie w tej książce jest bardzo dobre. E, wydaje mi się, że mm, naprawdę e, często takie historie właśnie, które się skupiają wokół jednej postaci, a nie bezpośrednio wokół fabuły, moim zdaniem mają słabe zakończenia, bo tak autor zazwyczaj nie wie do końca, co z tym zrobić. E, a tutaj to zakończenie było naprawdę bardzo satysfakcjonujące dla czytelnika e, i wydaje mi się, że, e, że jedno też z lepszych, jeżeli chodzi o takie książki, no właśnie tak jak mówię, skupiające się na postaci zamiast na fabule, jakieś czytałam. Także tutaj naprawdę, no słuchajcie, naprawdę jest to dobra książka. Czy to jest książka z tych wybitnych? No raczej nie. Natomiast jest to książka naprawdę bardzo przyjemna. Wydaje mi się, że jest to książka, z której można wynieść wiele empatii i też zwrócić uwagę na to, jak się nawzajem traktujemy. To jest dodatkowy plus, mi się wydaje, albo też jak dziwne takie normalne życie wygląda z zewnątrz. To też mm, dla mnie było bardzo ciekawe. Bardzo e, książka z rodzaju tych, e, jakich na, na, na pograniczu nawet bycia pocieszną lekturą. E, jest dziwne słowo, żeby, żeby e, z książką powiązać, ale ja takie właśnie mam odczucia. E, no słuchajcie, Eleanor jest bardzo em, osobą e, no, intrygującą, bo tak naprawdę przez to, że widzimy efekty tego, co jej się przytrafiło, no to jesteśmy bardzo ciekawi, co się stało po drodze, że, e, że, tak, że taki mamy efekt. I w momencie, kiedy te karty są e, odsłaniane, no to jest to naprawdę wciągająca historia. E, I wydaje mi się, że językowo również bardzo dobrze tutaj pociągnięta. Tutaj, słuchajcie, te umiejętności pisarskie były kluczowe, żeby tej książki nie zepsuć i naprawdę Gail Honeyman sobie tutaj bardzo, bardzo dobrze poradziła. Naprawdę książka wyjątkowa, wydaje mi się.
Może zaskoczyć wielu z Was, bo ona jest taka bardzo niepozorna. Im dalej w las, tym się wydaje ciekawsza. Ja przyznam szczerze, że mm, nie czytam bardzo dużo książek, które właśnie skupiają się raczej na postaci, a nie na fabule, ale ta jest niesamowicie miłym zaskoczeniem dla mnie i nawet sprawia, że mam ochotę przeczytać więcej tego rodzaju literatury. Ta książka jest też bardzo przedziwnie sklasyfikowana, bo u nas występuje w kategorii literatura obyczajowa i romans. No, moim zdaniem ociera się o literaturę obyczajową, ale mi się wydaje, że jednak mimo wszystko, właśnie ze względu chociażby na poziom językowy, stylistyczny, przynajmniej jaki ja odnalazłam w oryginale, mam nadzieję, że to też w tłumaczeniu wybrzmiało, ja bym to zaklasyfikowała raczej jako literatura piękna. Też występuje czasami w tej kategorii. Tu w tych książkach właśnie tego rodzaju mi się wydaje, że one mogą trafić do różnych kategorii i tak się rzeczywiście również u nas dzieje. Także no naprawdę, naprawdę cieszę się, że dotarłam do tej książki. Z takich informacji praktycznych, moi drodzy, bardzo ciężko dostać jest nową książkę w języku polskim aktualnie. Ja kiedy szukałam tej książki dla siebie, to wydania polskiego praktycznie nie było. E, kupiłam książkę po angielsku i to dosyć tanio jeszcze w ogóle, więc gdybyście chcieli, e, chcieli sobie spróbować swoich sił po angielsku, to jest też ciekawe, mi się wydaje, wydarzenie, um, znaczy propozycja. Natomiast jednak poziom troszeczkę bardziej zaawansowany ze względu na dosyć zaawansowane słownictwo, jakie tutaj się znajduje. Wydaje mi się, że taka matura rozszerzona, już, już dajemy radę, taki poziom B dwa plus, to już naprawdę, czy tam B dwa damy radę, gdybyście chcieli przeczytać sobie po angielsku, a jak nie, to wydaje mi się, że najłatwiej będzie tę książkę po polsku dostać z drugiej ręki i potencjalnie to może być fajny zakup takiej troszeczkę tańszej, a bardzo wartościowej lektury. No i co? Ja na pewno się cieszę, że zmieniłam troszeczkę gatunek, ponieważ no, przypomniało mi się, jak ważna dla mnie jest ta różnorodność. Jednak ta, te pierwsze miesiące dwa tysiące dwudziestego czwartego roku obijały się o fantastykę i science fiction, którą bardzo, bardzo lubię i do której wracam bezpośrednio po tej lekturze. Natomiast bardzo dobrze mi zrobił taki przerywnik. Jestem ciekawa, co Wy w ogóle myślicie o takich historiach, które bardziej się skupiają wokół jednej postaci niż, o, niż o fabułę. Czy w ogóle lubicie takie historie, czy musi się dla Was tam konkretna fabuła na tych kartkach znaleźć, żebyście w ogóle byli zainteresowani? Ja lubię próbować wielu, wielu rzeczy i jestem zadziwiona, jak bardzo mi się właśnie historia wokół jednej osoby w tym wypadku podobała. No i co?
Ode mnie to tyle, jak zwykle, nie o zakończenia. Narka!